No, w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie paczkę z Pirohita. Jest to Mystery Box za dwieście pięćdziesiąt złotych z pirotechniką. Zobaczymy, co jest w środku. Yy, sklep ten miał yy, urodziny chyba i z tego powodu były dorzucane gratisy. I dobrałem gratisy jako... Ja wziąłem chyba gratisy, co tam były? Titanium saluty. I one tam mają dwa gramy na sztukę. I zobaczymy, co się trafi, bo muszę przyznać, jest to na razie najdroższy Mystery Box, jakiegokolwiek otwierałem. W ogóle w życiu. Troszeczkę jest paczka poobijana, więc kurierowi troszeczkę słabo to poszło. No ale co, zaczynamy otwierać. I teraz sobie zaczynamy odpakowywanie. Jeszcze wziąłem tam swoje petardki. Tam mam, nie, nie wiem, co to są konkretnie, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że wszystko będzie. Fajne wlepy może będą, bo nie powiem, fajnie by było. O, nawet jest podpis, w sensie napis. Jak już możecie wiedzieć, jestem dosyć fanem pirotechniki oraz sklepu Pirohit. Jest bardzo fajny, mogę serdecznie polecić. Troszeczkę paczka tak dziwnie zrobiona, ale nie narzekam. Dobra, nie wiem czy... O. Dobra, mamy Mystery Box dwieście pięćdziesiąt złotych. I ja od razu poruszę temat, bo wiem, że mnie nie było tam kilka miesięcy na YouTube. Czy będą filmy, tego nie wiem. Jest to po prostu taki szybki film, bo zamówiłem to po prostu. Ktoś tam się mnie pytał, czy nagram z tego, więc nagrywam. No i co? Yy, obstawię, mamy, mam innego kamerzystę też, muszę to wspomnieć, że yy, może się troszeczkę ekran trząść, albo może być troszeczkę inny format filmu, tak dziwnie, inaczej w sensie. No. I w sześćdziesięciu klatkach nagrywamy, żeby lepiej wam to chodziło. Dobra, więc zaczynamy odpakowywanie. Obstawiam, że będą single shoty i jakaś kostka hukowa. Bo chyba, nie wiem, czy tutaj efekty dorzucają tak szczerze. A, tu są chyba na podzielone jeszcze troszeczkę. Mamy tutaj następny napis. Miłego dnia życzy Ola. No i dziękujemy pani Oli za spakowanie paczuszki i mam nadzieję, że nas nie zawiedzie. Już widzę fajne rzeczy. Dobra, nie będę tego yy, tak od razu pokazywał, tylko po, powyjmuję sobie pojedyncze rzeczy. Jak widzimy, już mamy tutaj yy, kosteczkę z funkę. Zaraz ją zobaczymy. Otwórzmy od niej. Wow, kurde, gigantyczne.
Bardziej mi by zależało na petardkach, ale yy, Blind, Blige, Wittner, Wittner, Mittner. Jest to dwudziestopięciomilimetrowa kostka, trzydziestosześciostrzałowa, która trwa dwadzieścia sześć sekund. I widzimy, chyba będą efekty. Yy, no i jak tutaj? Gram neku ma pięćset, czyli będzie, mam nadzieję, że bardzo fajna. Na pewno nie będę musiał aż tak tego na Sylwestra kopiować. Bateria wyrzutnia rurowa klasy F dwa. No dobra. W dwa ląty. Jest ląd zapasowy nawet, rezerwowy w sensie. No i jakoś to fajne. Dobra. Dużo nam ubyło. <laughs> Dobra, co mamy? Domu sto dwadzieścia decybeli. To są siarkowe. Już z nich chyba miałem okazję strzelać. Takie tu fajne. Jak widzicie, jest nawet napisane, że jest to sto dwadzieścia decybeli na piętnaście metrów, czyli dosyć dobry, wydaje mi się, wynik. Emiter, coś tam, coś tam, gramatura to. Mm, w domówach zawsze tak pięć gram neku, czyli, czyli nie wiem, czyli tak nie za dużo. Dobra, lecimy dalej. Magnumy, następny raz mam magnumy. Magnumy mają bardzo fajny bas, ale jeśli ustawicie je, no to są też na siarę, pół gramówki. Jeśli ustawicie je tak, to bardzo prawdopodobne, że po prostu wysadzi wam zatyczkę. Dobra, odkładamy. Bardzo jestem ciekaw tego w ogóle boksa, więc mam nadzieję, że będą ciekawe rzeczy. Następna rzecz to Achtungi Mini. Tego jeszcze nie miałem. Bardzo fajnie wyglądają, muszę przyznać. Od Tropika. cztery gramy neku, czyli mają no dosyć mało tej gramaturki, ale fajne takie achtungi. Fajnie wyglądają bardzo, muszę to przyznać, nie? F trzy chyba kategoria, tak. Lecimy dalej. Czuję tutaj rakietki chyba, tak? Rakietki. I czy by... Obstawiam rakietki Funke, bo są dosyć malutkie, albo obstawiam te Funke. Albo Tigerki, ale właśnie to, Tigery też chciałem obstawić. A, no bo właśnie nie czułem tego i myślałem, że to nie będą Tigery, ale są to Tigery. Jest to po prostu pisk i małe uderzenie. Nie jest to jakaś yy, niesamowita. trzydzieści pięć gram neku. Wow, jest to dosyć dużo. No, no dobra, na tyle rakietek nie jest to dużo. Na rakiety nie jest to dużo gramatury. Już widzę kulki dymne, czyli troszeczkę beznadziejne. Smoke balls. Nie lubię ich, bo są <laughs> beznadziejne. Mam po prostu... Słabe są. Mam takie...
Kurde, widzieliście to w poprzednim odcinku z Mystery Boxa sto pięćdziesiąt. Takiego dużego dyma. Następny dym, biały. Jak można zobaczyć, tutaj jest dym. Nie wiem z jakiej firmy. Od jakiego importera. Kategoria T jeden. Nie, nie słyszałem na to takiej kategorii, tak muszę szczerze przyznać. sześćdziesiąt sekund palenia, white smoke. Tutaj mamy taką dziurkę dosyć, ale coś tam się da radę. Dobra, mamy to. Następne. Następny smoke. Tego miałem smoka, fontanienka. Jest on dosyć fajny, powiem. Nie jest on zły. On ma dwadzieścia pięć gram neku. Odpalałem już go i nie jest taki tragiczny, jakby to powiedzieć. Następna rzecz. I następna fontanna smoke. Yy, teraz pomarańczowa, pomarańczowego dyma jeszcze nie miałem i on ma też dwadzieścia pięć gram neku. No. I są to od Ultras Shop Smoki. Widzę bardzo dymiąco idziemy. Ja chciałem bardziej petardki. Skule. Skule są dosyć fajnymi petardkami. Jeśli oglądaliście poprzedni odcinek z Mystery Boxa za sto pięćdziesiąt złotych, to one też tam były. I muszę przyznać, że one nie są aż takie złe. Wyglądają one tak, też pokażę. O. Małe są, ale dosyć fajnie strzelają, muszę przyznać. Tu mamy coś zapakowane, to chyba moje. Żabki. Nie no, ja nie chciałem czegoś takiego jak żabki, jakby to jest takie coś, co skacze sobie po prostu, jeśli ktoś nie wie. Muszę przyznać, na razie tak średnio mi się to podoba. Wydaje mi się, że najwięcej kosztuje ta właśnie wyrzutnia Funka. Co tutaj jeszcze mamy? Coś malutkiego. Są to... Nie wytrzymam. Kulki jakieś. Kulicki. Zobaczymy, co to w ogóle. <laughs> Ja cię kręcę. Nie wiem, czy oni pakowali to dla jakiegoś dziecka z przedszkola, ale... No nie jest to fajne. Co, co to jest? No rozumiem, jako gratisik, ale... Nie chcę takiego gratisu. Mamy tutaj jakiś... Yy, Paragon dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych, można pokazać. Na razie w tym momencie troszeczkę słaby ten Mystery Box, ale lecimy dalej. To jest moja chyba przesyłeczka, wlepę już widzę. Dumbumy F dwa to są takie malutkie, też widzę na siareczkę. O.
Fajne, takie ładnie wyglądają. Z nich wydaje mi się, że też strzelałem. I są, mają one cztery i osiem grama neku na nie wiem ile tam sztuk. Fajnie wyglądają, ale nie są to za mocne. Tu jest gratis i moje zamówienie, więc otworzymy, tak mi się wydaje. Bo zamawiałem tam jakieś swoje, nie pamiętam konkretnie jakie, i, zam, i te Titanium Bombersy. Titanium Bombersy już widzę, że są tu. I tam jest te moje, co ja zamówiłem, już nie pamiętam jak one tam miały. Titanium Bombersy są, wydaje mi się, że dosyć... A, Red Bomby. Titanium Bombersy, jak możecie zobaczyć, dziesięć sztuk i jeśli dobrze pamiętam, dwadzieścia gram neku, tak? Gdzieś tu jest, dwadzieścia gram neku, widać? Chyba widać coś tam. No i dostałeś gratisa. Właśnie to wybrałem jako gratis. Otworzymy sobie, bo samych jeszcze nie widziałem. Wydaje mi się, że one to są dosyć, no właśnie, potężne. Bo to jest pięć sztuk, jak można zobaczyć. No i jedna ma dwa gramy neku, więc jeszcze można dorwać jakieś troszeczkę mocniejsze. I yy, bomby. Tutaj to ja je zamawiałem sam. I one mają dziewięć i osiem grama neku. No to słabo jak na tyle. Bardzo mało, ale damy temu spokój jakby. Dobra, co mamy dalej? Mamy Benka Show Your Stuff. Mahonego, kradnącego petardy. Tam ma P S-y, szarki z banku czy czegoś tam, sejfu bardziej. I Kobry Little, to już mam, tą wlepę. Powtarza się. I Little Cobra, nie będę ich otwierał, ponieważ już mam, już miałem po prostu w tamtym roku je. One mają zero przecinek trzydzieści grama, ale naprawdę jedna petarda ma więcej i są dosyć dobre. Czy coś to jeszcze jest? Nic tutaj już nie ma. Więc zobaczmy, jak to wygląda. Muszę przyznać tak. Lipa. I to dosyć duża lipa. Co jedynie to najdroższe może być, jak mówiłem, ta kostka. I fajnie, ale troszeczkę lipa. Muszę przyznać, no liczyłem na lepsze rzeczy. Mogli zamienić już te yy, diabełki, duszki, jak to zwał, tak zwał. Te kulki, tigery i żabki na coś innego, bo jednak nie są to rzeczy, które oczekiwałem. Bardziej liczyłem na petardki jakieś. No ale dobra, już dostałem to dostałem, niech będzie. Dobra, ja Wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnych filmach i elo!